Siemano, z tej strony NoQu, z Mentalnych, dziś już troszeczkę w lepszym humorze. Zapraszam tym razem do oglądania Feara dwójki. To jest bardzo, jakby to powiedzieć, bardzo wciągająca gra, bo wciągła mnie, ponieważ, no, ileż musiał dostać. A jak se pływał? Wciąga mnie pod tym pretekstem, że jest ona troszeczkę, mm, troszeczkę, no jest straszna. Chodzi o... Gdzie on jest? Yy, chodzi o efekty. Nie wiem, dlaczego mi F P S-y skaczą, może przez tą wodę, bo akurat normalnie ja mam... Poczekajcie, wyjdę z tej wody, to zobaczymy, jak to będzie działać. Albo ja mam takiego zeza, albo się nie da przez to trafić, nie, już nie mam nawet amunicji. Dobra. No. I fajna gra. Tak, przepraszam, że nie słychać wybuchów, ale... <gasps> Au, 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 au. Ale tak na razie będzie lepiej, ponieważ... No, tutaj już mam normalne F P S. Tak, yy, tak jak mówiłem, przepraszam, że nie słychać wybuchów, ale... Znowu woda. Nie, bo, bo źle byłoby mnie słychać i... Tak wszystko. Aha, tutaj też są goście. Kurczę, też nie słyszę strzałów, jak oni strzelają. Zaraz to może zmienię jednak, bo... Słyszę swoje strzały, ale ich strzałów nie słyszę. Przepraszam, sekundka. Tak jak właśnie mówiłem. Efekt, efekt dźwiękowych. Dobra, słychać strzały, okej. Tutaj będą na pewno nie tylko z gry z Lola na pewno dodawane, jak sami widzicie. Będzie wszystko się działo. Ja tam mogę jeszcze wrzucać C S A, C S G O, chociaż w sumie tam nie jestem takim super proxem. Wolę gry MOBA. Ale na przykład mogę wrzucać gry typu właśnie MOBA, opierających się na przykład, na pewno nie Dotę. Na pewno nie Dotę. Nie lubię Doty. Yy, o wow, kopło mnie woda. Fajnie, że nie mam już życia.
Fajna broń, ale... Co to? Zazwyczaj jak tak jest, się dzieje, to przychodzi Elma, Alma, jakie to tam jest. No, no, no. Trochę dużo trzeba z tej broni walić, widzę. No ale trudno. Bardzo fajna gra, bo ma ten taki horrorowaty zalążek. Fajnie mi się grało na początku, bo wtedy było dość strasznie. Albo jak byliśmy w szkole też... <laughs> W szkole. Szkoła sama w sobie jest straszna. Był taki moment, taki tradycyjny moment, kiedy szafki po prostu wszystkie się otwierały, nie? Takie, taki podmuch wiatru w szafki. W sumie całą grę idę na oślep. Tak się mi wydaje. Aha, tu się nie da przejść jednak. Dobra. Nie wiem dlaczego, ale dobrze mi to wychodzi, to iść na oślep. Tylko że znowu mało rzeczy bonusowych odkrywam. Tutaj na pewno gdzieś się da iść, ale... Tu się da, tu się pewnie nie da. Nie da się. Coś czuję, że tam się trzeba dostać, tylko jeszcze nie wiem. Tam coś jest. Nie wiem jak. Hmm? Nie, nie otwiera się, nie? Tu coś jest. Aha, tu mogę sprzedać biletki. Tutaj pewnie będzie wyłącznik prądu. Właśnie, tak pomyślałem. No, to super. Cześć. Po co się będę... A to jest mega pancerzu, widzę. Dobra, wyłączę. Nikt, nikt już nie idzie, nikt. To pozbieram sobie broń. Szkoda, że ja lubię strzelać ze snajperki i fajnie jest tutaj w tej grze snajperka przedstawiona, tylko że znowu nie ma jej. Znaczy jej była tylko tak jakby w jednym, poszło na jeden moment, a potem już... Czekaj, co tu jest? Cześć. No jednak... Jednak jestem zmuszony tam iść. I to się mi nie podoba. Zobaczymy. Ciemne pomieszczenia. Tego nie czytam, bo mi się nie chce. No nic. Jak widzicie, inaczej było wczoraj z LoLem niż dzisiaj z y, Fearem. Naprawdę byłem wczoraj zmęczony już. Jakoś odpad odpadałem. Wow. O kurde. Spadnie, nie spadnie? Pewnie jak zejdę, to mi spadnie na łeb. Tak właśnie myślałem. Nie, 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 nie rób tego, nie rób tego!
To ja pomyślę, że pierwszy raz będę kochał Filar. Pewnie szkolny autobus. Tak myślę, szkolny autobus. Na sto procent szkolny autobus. Jak już szkoła mnie chciała zabić, to... No i to na pewno jest fragment z Elmą, więc jeśli będę krzyczeć, to nie moja wina. Dobra. Okej, okej, okej. No tak właśnie myślałem. Jest za mną. Dostała jeden strzał. Takie głupie momenty były na początku gry, kiedy ja sobie szłem, coś takiego czułem, nie? Nagle się tak z głupoty obracam, patrzy się dziewczynka za mną, nie? Myśl, nie, nie wiedziałem, co zrobić, czy trzymać... O! Efekt zwalniający. To jest właśnie bardzo przydatne w tej grze. Dobrze, że nie gry-, nagrywałem tej gry od początku, bo byście słyszeli, jak krzyczę. Głupia mała dziewczynka. Jak to było mówione, kiedyś było takie pytanie gdzieś. Co byś wolał spotkać w lesie w nocy? Małą dziewczynkę czy grupę J P kowców? Większość odpowiedziała, że grupę J P kowców. Oczywiście ta dziewczynka była... Postura wyglądała tak, że była dzieckiem. Czekajcie. Fajnie to wygląda, jak mu strzelam w głowę, nie? Się wbija w... Nie wiem, jak on się w ścianę wbija, no ale... Teraz wyszedł Fear Online. O! Tego się nie spodziewałem. Wyszedł teraz Fear Online, chociaż nie miałem okazji w niego zagrać. Koledzy tam grali i sobie chwalą. Efekt zwalniający, to sobie od razu ten wejdę. Zabiję tych dwóch. Apteczka. Granatem tam rzucę. Tak, są różne rodzaje też granatów. Aha, wiem dlaczego wtedy tak szybko padłem. Ten typ miał shotguna. Teraz Max Payne.
Jak wzięli mi moją kampę. To też nieźle. Aż sobie odsunął ten. Żeby sobie zostawić. O, mam mało życia. Oj, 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 oj. Trafiłem, trafiłem. Nie trafiłem. sześć naboi, zero naboi, zero naboi. No to cześć. <laughs> Jeden pocisk. Muszę jakoś amunicję pozdobywać do tych broni, bo nie wiem, czy nie wymienię sobie tego karabinu na strzelbę automat, bo dużo, dużo osób jej nosi, no, nosi i amunicję bym miał przynajmniej. Oj Jezus, co tak śpisz? Ej, obudź się. Jesteś tam, halo. Coś się przykleił do tej ściany? No nic. Ej, to jest jakiś karate cop. Sie, nie wiedziałem. Dobra. Tak, końcówka gry, a ja nie wiedziałem, że tu się, że tu można kopać z podskoku, nie? Tu są jakieś granaty. W sumie tak, szczerze powiedziawszy, mało co padłem w tej grze. Mało razy się mi to zdarzyło. Fajna jest ta gra, mi się podoba. Polecam, żebyście sobie zagrali. Czemu nie jest na złoto jakby? Było automatycznie. No i tutaj mam nadmiar w tej broni. O, to jest... A, to nie wybucha. O, co to jest? Co to, co to jest? Co to? Co to? Co to? No co to? No ileż można? No, padnij już. Dobra, mało co padłem w tej grze. Wykrakałem chyba. No nic. Jedziemy jeszcze raz. Gra jest fajna dla osób, które lubią gry z horroru. Typu horroru, typu właśnie Fear, Slender, Alan Wake. Jeszcze Alan Wake'a też właśnie gram, ale jakoś granatki sobie muszę jakieś takiego. No łap. Bum. No już mam mało H P. Się troszeczkę wrypałem chyba na shotgun. Tak właśnie myślałem. Ej, to miałem wyłączyć, ja użyłem sobie apteczkę.
Hmm. O! Jak ty mnie przez... Jak on mnie przez maszynę strzelał, no? Dobra, teraz to jeszcze inaczej zrobię. Tylko że teraz to zrobię już poprawnie, obiecuję. Więc... Jeden błąd zrobiłem. Zapomniałem sobie wziąć strzelbę. No właśnie, to, to, to będzie mój, mój sposób na zabić tamtego frajera. Ja lubię bardziej typu gry o zombie. Czyli właśnie będę też nagrywał Dead Island, Epidemic, Mobę. Więc jeśli ktoś ma i sobie chwali, mogę sobie z nim zagrać. No. No! Jak on już z tego nie mógł paść, to ja już nie rozumiem. Czekaj, w sumie mogę wymienić laser za tą broń. Zobaczymy. Zobaczymy, co to za broń. O. Fajne, ale coś mi się wydaje, że szybko się będzie w nim amunicja kończyć, a będzie mało ona dostępna. Uuu. Sorry. O, tam jest jakaś broń jeszcze. I granaty zapalające i wszystko. No nic, idziemy. Dalej. Ciekawe, gdzie jest ten. Chyba bucket chyba coś mam. W plikach tunel, coś tam, coś tam na styl Island, coś tam, coś tam. To pewnie nie otworzę drzwi, bo ktoś się zabarykadował. On wiedział, że ja tędy chcę, będę chciał iść. Wiedział, że sierżant Bucket będzie chciał tędy iść. Żeby pociąg jechał? Nie ma racji, pociąg jechał. Jestem ze wsi, ale jeszcze sam. Dźwięk nadjeżdżającego pociągu. Granat gdzieś tam leciał. Granat jest też nawet trudno trudno zobaczyć, jak on, jak on się, gdzie jest ten pociąg? What the f... Aha, on się chyba odbił od tego? Możliwe. Dobra. Mm, tak, granat, że jak wykryć granat, nie? No to, to jest tak, jakby ktoś ciągle strzelał, na przykład on ci rzuci granata, na przykład za ciebie i ta strzałka, po której widać, że ktoś do ciebie strzela skądś, właśnie ona oznacza, ona tak jakby jest tam ciągle, czy ktoś do ciebie strzela z tyłu, ale go tam nie, bo to jest ten granat, nie? Widzę, że dużo tu jest amunicji, dużo wszystkiego, więc coś do mnie strzela.
O, wow. Nie wiedziałem, że jak jest niska bateria w laserze, to nie, nic nie robi. Co ty, granata rzuciłeś? Giń. Coś długo Elmy nie widziałem. Żadnej takiego strasznego, czyli... Hmm, zajebiście. No, wykrakałem. Już tutaj była. O, ładowanie. No. Tak więc... Myślę, że to się będzie podobać. A jeśli się nie będzie podobać, to przestanę to nagrywać. Cześć. Będę też nagrywał dużo odcinków z League of Legends. Aha, no nie fajnie. Dobra, dobra, dobra. Widzę, że znowu będę coś tam naciśnij E. <gasps> No nie wierzę. Nie to. Ej, kurde. Wypadła mu broń i wyciągnął pistolet, nie, dobra. Daj mi moją broń. Uwielbiam tę broń. Yeah. Trololo. Nareszcie snajperka. Headshot. Jeszcze ogarnąłem sobie właśnie taki sposób slow i wtedy... A to może być zła wiadomość. Nie trafiłem. No, ładujże się. No nie trafiłem. Coś tam spadło u góry i nie wiem, czy to nie był czasami pancerz. Czyli coś takiego jak w Dreadnought. Dobra, mam go. Fajna jest ta snajperka, naprawdę mi się podoba. Czy takie opcjonalnej. Gdzieś tu był snajper. Gdzie ninja? Ale jak wyjść do góry? Hopa, hopa.
Raz. No. No, chylij się. Huch. Poczułem się tak, jakbym uciekł na jednym... Otworzył sobie drzwi z auta, no prze. Poczułem się tak, jakbym uciekł z gangu na jednym helcie. W lolu. W sumie mi zależało, żeby wskoczyć tam do góry, bo tam jest snajperka i amunicja do snajperki, właśnie. No, mi się myli z shiftem. Zazwyczaj na kontrol mam kucanie w wszystkich grach, nie? To jest na C. To co, żyjesz? Nie żyjesz w końcu. Nie żyjesz. Dobra. Gościu z laserem! I chyba padnę. Padł! Jaki fuks. Nie chcę na razie tego lasera, mi się nie przyda. Wolę sobie nosić tą snajperkę. Może wejdę na górę, to sobie tam jakąś amunicję znajdę do niej. Na razie to mam jeszcze pięć pewnych killi. No cztery porównując ten. Nie, może to jest kino. <laughs> Dobre. Złe. Nie strzeliłem tego trochę. No komuś się chyba fi... Film... Kagan? No nie wierzę, no. Co to było? Gdzie jestem? Dobra, to jestem tutaj. Szczur. Kagan mi uciekł już na początku. Będziemy musieli nieźle na... Most jest nieprzejezdny, fajnie. No cóż. A tu się pójdę boczkiem, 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 boczkiem. Proszę, proszę, żebym mógł do niego wejść. Proszę, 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 proszę. Uła! Chyba jednak nie mogę. Muszę rozwalić.
Mogę, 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 mogę. Jecha, mecha pancerz właśnie. Welcome to Dreadnought. Trololo, lolo. Tro... To do mnie strzela. To do mnie strzela, to do mnie snajper. Nie wiem w ogóle, gdzie jest H P tego Dreadnoughta, tak a propos, nie? Dobra, bo lepiej mi się tak będzie patrzeć. Przez dym i tak nic nie będę widział na razie. Tak, noktowizjer, ten, na ciepło. Właśnie, podczerwień. To jest takie mini Dreadnought. Jego idzie łatwo rozwalić. Ja jestem tym większym. Tym, który ma taką ochronę. O, przegrzałem sobie karabinki. Ktoś do mnie tutaj z tyłu strzelał cały czas. Czekaj, V. Aha, H P mam tutaj chyba właśnie, teraz dopiero zobaczyłem. Musimy się chyba ukryć. O, wszystko mi szwankuje i chyba padnę. Jeszcze z rakietki wystrzeliłem. Może poczekam, może się naprawi. <laughs> O, naprawia się. O, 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 o. Auto naprawa. Czy tamtego rozwalić, to do mnie strzela.
Tak rakietek. Przegrzałem znowu. Nie zwróciłem na to uwagi. No dobra, no trudno. Jak padnę, to już nie będę w to grał. Znaczy, no już mi się nie będzie chciało. Zapewne. O. W sumie nie chce mi się czekać, więc tu się raczej pożegnamy. Resztę opcjonalnie, jeśli się wam będzie podobać, to będę nagrywał potem. Więc dzięki, na razie i do usłyszenia na customach lub na Twitchu. Zapraszam do lajkowania fanpage'a, który jest w opisie, i wchodzenia na nasze forum, które też jest w opisie. Na razie, trzymajcie się.